Kilka miesięcy temu walczyłem o bardzo dużego klienta B dwa B. Po drugiej stronie jedna z największych agencji marketingowych w Polsce. Ponad sto osób, wielkie biura w kilku miastach, moodboardy, rozbudowane prezentacje i nie wiadomo co jeszcze. W tym czasie ja, laptop, Notion i kawa w kuchni. I co zabawne, wygrałem to zlecenie. I po wszystkim zapytałem klienta, czemu właściwie wybraliście mnie, skoro cena była praktycznie taka sama. I klient odpowiedział mi coś, co sprawiło, że zupełnie zmieniłem postrzeganie dzisiejszego świata B dwa B. Powiedział mi, że po pierwsze to byłeś o wiele bardziej dynamiczny. Oni odpisywali w tydzień, ty odpisywałeś w godzinę. Oni chcieli dziesięciu spotkań, tobie wystarczyło jedno, żeby przygotować nam konkretną ofertę. I co najważniejsze, po rozmowach z tobą czuliśmy, że tobie zależy i to ty zajmiesz się naszym projektem, a nie randomowi ludzie, za którymi stoi dwadzieścia innych, e, osób z dużo mniejszym doświadczeniem. I właśnie dlatego wybraliśmy ciebie. I właśnie wtedy zrozumiałem, że w dzisiejszym świecie n-, nigdy nie było łatwiej wygrywać z dużymi firmami naprawdę dużych zleceń, bo klienci nie chcą już wielkich struktur, nie chcą tych obiecanek i logo, za którymi stoją randomowi ludzie, e, nie wi-, nie wiadomo jakim doświadczeniem i z nie wiadomo jakim zrozumieniem ich biznesu. Chcą relacji, chcą ludzi, którzy potrafią rozwiązać ich problem i chcą widzieć tych ludzi, chcą ich znać. I osoby, które to zrozumieją, tak naprawdę w ciągu najbliższych kilku lat będą miały gigantyczną przewagę, e, na rynku pracy. Więc jeżeli chcesz zbudować i rozwijać swój biznes, to bardzo rekomenduję Ci, buduj go w prostych, jasnych strukturach. Miej konkretną ofertę do konkretnej grupy docelowej i w ten sposób jesteś w stanie wygrywać naprawdę duże zlecenia.